Dzisiaj na targach w Kielcach prezentujemy nową wersję zmodernizowaną K dziewięć A dwa. Jest to wersja zmodernizowana w niektórych elementach w porównaniu do wersji K dziewięć A jeden, którą obecnie dostarczamy do Wojska Polskiego. Natomiast teraz prezentujemy wersję, która różni się od poprzednich wersji i został zaktualizowany system automatycznego ładowania pocisków, który wspomaga i zmniejsza ilość załogi z pięciu operatorów do, jak mi wiadomo, na chwilę obecną trzech. Takie rozwiązanie, czyli zastosowanie szybszego, zautomatyzowanego systemu ładowania, przyspiesza działanie K dziewięć, pozwala w o wiele szybszy sposób załadować pociski, załadować charge, czyli ładunki i wystrzelić w znacznie krótszym czasie więcej pocisków. Dodatkowo zmniejszenie ilości personelu powoduje, że tak naprawdę ryzykujemy mniejszą ilością ludzkich żyć. W przyszłym roku planujemy zrealizować dostawę nowego, e, zaktualizowanego modelu K dziewięć A jeden, który ma rozszerzenie K dziewięć P L. Będzie to służyło do polonizacji niektórych elementów K dziewięć, takich jak systemy filtrowentylacji, systemy obrony przeciwlaserowej, ostrzegania systemów laserowego. K dziewięć nie posiada tych elementów spolonizowanych i głównym atutem tej K dziewięć jest właśnie szybszy, zautomatyzowany system ładowania. To jest główny element. Oprócz tego jest to wyposażenie jest praktycznie odwzorowane względem wersji A jeden.